要打血清啊，不打血清好 危险的。
Witam wszystkich bardzo serdecznie, tym razem z Tajlandii i zapraszam do obejrzenia jakże ciekawego i mrożącego krew w żyłach pokazu z kobrami, gdzie główną atrakcją będzie pocałowanie jednej z nich w głowę.
好，我们注意看，留意看，蛇 师傅的亮动 生气的时候，啊，他会追过 来咬人的。蛇生气的时候，啊，蛇会追上来咬。
Oprócz tego w miejscu tym można podziwiać wszelakie gatunki węży z całej Tajlandii.
啊，也是很恐怖的动作，要小心，要注意。好，如果不小心被蛇咬到，三个小时要打血清的。好了，不打血清危险。我们再来看，注意看的，轻亲吻好恐怖的，掌声鼓励，掌声给蛇师傅。好，谢谢各位，谢谢。
Oczywiście jest to miejsce typowo komercyjne, zrobione specjalnie pod turystów, także wszelkie napiwki mile widziane po spektaklu.
啊，好恐怖的动作的，啊，用嘴巴亲吻哦，这味道拍的也可以拍到 这里。好，可以拍到这 方面的。
A na koniec panom zebrało się na mały żart. To tyle i pozdrawiam.
不能跳出来，不。